O nowym, wspaniałym świecie nie wiedziałem nic. Grę pierwszy raz zobaczyłem, kiedy Fox Games zapowiedziało jej polskie wydanie i jakąś godzinę później usiadłem do stołu z tym tytułem. I spodobało mi się. Teraz dzięki wydawnictwu miałem możliwość pogrania w jej polską wersję. Mógłbym coś opowiedzieć o temacie, budowaniu tytułowego nowego wspaniałego świata, zdobywaniu wpływów w różnych dziedzinach, od nauki przez ekonomię po odkrycia, ale prawda jest taka, że będziemy wykładać karty, płacić za nie różnymi surowcami, budować, produkować więcej kosteczek, wykładać więcej kart i tak w kółko. Temat w tej grze gra drugoplanową rolę, ale karty są naprawdę świetnie ilustrowane i po zagłębieniu się w tytuł na pewno sporo osób odnajdzie tu też dużo tematu. Ale przejdźmy do gry. Cztery rundy, w których będziemy wybierać jedną kartę i przekazywać resztę graczom po lewej lub prawej stronie. Tak zwany draft. Nic specjalnego. Ale ciekawym zabiegiem jest to, że karty, które wybieramy, nie wchodzą od razu jako budowle do naszego tableau, ale po wybraniu wszystkich kart bierzemy je z powrotem na rękę i dopiero wtedy decydujemy, które będziemy chcieli budować, a które odrzucimy, wymieniając na pojedynczy surowiec. Ten kładziemy od razu na karty. Jeśli zapłacimy cały koszt karty, przenosimy ją nad nasze państwo, jeżeli nie, będzie czekało na lepsze czasy, znaczy na więcej surowców. Następnie przejdziemy do fazy produkcji. Nasze państwa i wybudowane budowle będą produkować. Po kolei, tak jak widać to na planszy, na początek szare kosteczki. Wyprodukowane surowce kładziemy na budynkach, a jeżeli nie mamy gdzie ich położyć, kładziemy na planszy państwa. Tak odłożonych kostek nie możemy już wziąć z powrotem. Ważne jest więc odpowiednie planowanie ruchów, aby surowce nam się nie marnowały. Ale jeżeli zbierzemy tak pięć kostek, zamienimy je w krystalium. Niektóre budowle go wymagają, ale częściej będziemy wykorzystywać jako, je jako dowolny surowiec. No wiecie, taki joker. Kto wyprodukuje najwięcej surowców danego rodzaju, otrzyma żeton postaci, finansisty albo generała, tak jak widać na planszy przy danym surowcu. I na koniec gry będzie warty jeden punkt, albo czasami więcej. I teraz przechodzimy do kolejnego surowca i tak dalej, i tak dalej. I tutaj tkwi całe clue nowego, wspaniałego świata. Trzeba planować tak, aby nie marnować surowców i aby do gry wprowadzać budynki w takiej kolejności, abyśmy nie musieli czekać całej rundy, aż karta zacznie nam działać. To jest to zadziwiająco dużo satysfakcji, kiedy z właśnie wyprodukowanych kosteczek dokończymy budowlę, która dosłownie za chwilę wyprodukuje nam inne surowce, dzięki którym dokończymy kolejną budowlę, która da nam surowce i tak dalej. I gra jest krótka, gra jest prosta. Jest dużo kart, parę państw, a w dodatku dwustronnych. Tak więc mamy tu sporo regrywalności. Nie ma natomiast bardzo skomplikowanych strategii. Na końcu dostajemy punkty za wybudowane budynki, z tym, że niektóre dają nam punkty w zależności od tego, ile mamy wystawionych kart innego rodzaju. Jednym słowem takie małe kombosiki. Ale brak skomplikowanych strategii to nie wada, to cecha nowego, wspaniałego świata.
Teraz to wy musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to jest coś, co was do tej gry przyciągnie. Znacie mnie. Uwielbiam karcianki, w których mogę się zanurzyć z mnóstwem akcji, możliwości, strategii. Ale nowy wspaniały świat swoją prostotą i płynnością rozgrywki przyciąga do stołu. Jeżeli gry pokroju Osadników czy Race for the Galaxy was przerażają, to zainteresujcie się nowym wspaniałym światem. Przyjemna rozgrywka z budowaniem niewielkich kombosów i sporo dozą satysfakcji, kiedy nam wyjdą. Mam na imię Marcin, a to było kilka minut z nowym wspaniałym światem. Dziękuję wydawnictwu Fox Games za przekazanie gry do recenzji.